Witajcie serdecznie w kolejnym filmiku z Last Epoch. Będzie to króciutki filmik, w którym pokażę Wam po prostu, jak działają glify zawiści. Najpierw sobie zobaczymy, co tam dokładnie jest napisane. Destabilizuje przedmiot, nieprzewidywalnie zmieniając wszystkie właściwości inne niż ulepszany afiks. Stabilność jest przenoszona do ostatniej rozgrywanej osi czasu monolitu, znacznie zwiększając tę stabilność. Potencjał wykucia przedmiotu nie zmienia się poza normalnym zmniejszeniem, a zmiany nie mogą skutkować afiksami powyżej piątego stopnia. Istniejące zapieczętowane afiksy nie mogą zostać zmienione. Zapewnia znacznie większą stabilność, jeśli nigdy wcześniej nie udało Ci się ukończyć osi czasu i nie ma wzmocnienia. Czyli najlepiej używać na nieukończonej osi czasu niewzmocnionej. Już mam czterysta trzy stabilności, bo użyłam już jeden taki glif. Za chwileczkę Wam pokażę i w ogóle przetestujemy sobie, czy ma znaczenie, jak, na jakich itemach używamy. Czy jest to po prostu losowe. O, tutaj mam jakiś przedmiot. A złoty miałam. Dobra, zapomniałam, że go tu mam. Biorę, używam. Siphon Stability to Era Zimy, czyli mówi nam, na jaki monolit pójdzie ta stabilność. sto osiemdziesiąt dwa stability przeniesiono właśnie do ery zimy. Zobaczymy niebieski item teraz. sto sześćdziesiąt trzy. Ok. sto sześćdziesiąt trzy, sto osiemdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt sześć, czyli jest to typowo losowo, nie ma znaczenia, jakie przedmioty ulepszamy. I mam już dziewięćset czternaście stabilności, mogę zrobić sobie bossa, żeby zdobyć spojrzenie Orobysa, dzięki któremu oczywiście o wyżej podniesiemy sobie spaczenie, zabijając jego cień. Tak więc w tym króciutkim filmiku to by było na tyle. Dzięki bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym.